Kobiety biznesu. Otwarta przestrzeń kreacji. Kobiety w większym stopniu zarządzają w sposób partycypacyjny. Bardziej tworzą przestrzeń i angażują innych ludzi do dawania swojego zaangażowania i przejmowania odpowiedzialności. Samo hasło styl kobiecy w zarządzaniu stało się na tyle uniwersalne, że nawet są mężczyźni, którzy zarządzają w stylu kobiecym, jak też kobiety, które zarządzają w stylu męskim.
Swoją firmę nazwałam 7 razy ładniej. Założyłam ją 14 lat temu. Powodem podjęcia decyzji, że to ma być taka działalność, było to, że miałam wrażenie, że jest nisza na rynku. To znaczy nie było alternatywnych, fajnych rozwiązań do nowoczesnych wnętrz urządzanych przez architektów. Firmy zajmujące się dekoracją wnętrz oferowały ciężkie zasłony, wzorzyste firany, czyli coś, co nie było spójne z moim postrzeganiem estetyki. I postanowiłam wyjść temu naprzeciw i otworzyć firmę, która zajmuje się szeroko pojętą dekoracją okien. Wszystko, co jest związane z oknami, czyli począwszy od drewnianych czy metalowych żaluzji wewnętrznych lub zewnętrznych, a skończywszy na zasłonach, firankach czy roletach rzymskich. W pewnym momencie rolety rzymskie stały się nawet naszym takim flagowym produktem, ponieważ jako jedni z pierwszych wprowadziliśmy je na polski rynek. Było duże zapotrzebowanie i tak do tej pory właściwie to trwa, że tych rolet szyjemy ogromnej ilości. Firma 7 razy ładniej zajmuje się przede wszystkim dekoracją okien, ale oprócz tego staramy się pomóc klientom, którzy utknęli i nie wiedzą, co dalej, w takim drobnym liftingu wnętrz, czyli pomocy związanej z dobrym doborem oświetlenia, z udekorowaniem ścian, czyli wszelkiego rodzaju tapety, okładziny ścienne.
Po pierwsze musi być to kreacja, która łączy pomysły kreatorskie z potrzebami klienta, no bo tutaj trzeba być bardzo wyczulonym na to, co klient by chciał zobaczyć, w jakim wnętrzu on się dobrze czuje, więc znowu ta intuicja kobieca jest bardzo potrzebna, bo nie może narzucać rozwiązań, tylko współpracuje z klientem, pokazując, jak można stworzyć nowe wnętrze, w którym on się będzie czuł doskonale.
A z drugiej strony też chodzi o to, żeby móc wykorzystać wszystkie najnowsze rozwiązania technologiczne, bo takie działania we wnętrzu są oparte na bardzo wysokich często technologiach, na nowych materiałach, na nowych pomysłach.
Świat się zmienia i trzeba czerpać inspirację, być na bieżąco z aktualnymi trendami. W związku z czym raz albo dwa razy w roku jeżdżę na targi po to, żeby zaobserwować, co się zmienia, co jest aktualnie modne, co można fajnego zaproponować naszym klientom. Bardzo dużo uczę się również dzięki współpracy z znanymi polskimi pracowniami architektonicznymi, z którymi mam przyjemność współpracować. I to jest rzeczywiście dla mnie bardzo duża nobilitacja, móc pracować dla tych największych, najlepszych, bo rzeczywiście inspiracje są ogromne i to jest taka prawdziwa skarbnica wiedzy.
W kobiecym podejściu do biznesu ważniejsze są relacje niż czysto zadaniowe podejście do projektu. Kobiety raczej planują długoterminowo, wybierają bezpieczne strategie.
Prowadzimy firmę rodzinną, Pracownia Tapicerska Ireneusz Sieradzki. Zajmujemy się meblami tapicerowanymi, zajmujemy się renowacją antyków. Jest to zarówno motoryzacja, jak i meble projektowane od podstaw i renowacja istniejących. Robimy bardzo dużo mebli pod indywidualne zamówienia, na przykład dla architektów, albo współpracujemy z architektami, meble robione na wymiar. Na przykład ktoś ma wnękę i nie może znaleźć mebla na rynku odpowiedniego pod swoje wymiary, pod swoje potrzeby, wtedy się do nas zgłasza i wykonujemy tak, jak sobie zamarzy. Ja jestem z zawodu architektem, więc też projektuję wnętrza, meble, teraz uczę się projektować meble, ale też głównie zarządcza, czyli pozyskiwanie nowych klientów, pozyskiwanie nowych współpracowników, kooperacja z większymi firmami, marketing, no praktycznie wszystko tak jak w małej, małej firmie. Współpracujemy z różnymi artystami, rzeźbiarzami, stolarzami, łączymy rzemiosło razem z kunsztem artystycznym i planujemy wskrzeszać to, aby meble były projektowane według kunsztów tradycyjnych.
To jest szczególnie cenne, bo tutaj łączymy to podejście tradycyjne, łączymy też kompetencje, które do tej pory ludzie wyrabiali, pracując w takich małych zakładach rzemieślniczych, a które zanikają w społeczeństwie. W tej chwili one zyskują coraz większą wartość i tutaj ratujemy niejako dwie różne rzeczy. Po pierwsze samą firmę jako taką, ale też same umiejętności, które są umiejętnościami w tym momencie unikalnymi.
Tutaj bardzo duża kompetencja jest po stronie właścicielki, która organizuje taką działalność, dlatego że trzeba to jeszcze umieć sprzedać we współczesnym świecie. Trzeba znaleźć pomysł i trzeba znaleźć klienta, który jest w stanie zapłacić za tak drogocenne umiejętności, jakie mają właśnie w takich małych zakładach rzemieślniczych.